Siemano, witam w kolejnym odcinku ze Skyrima. Otóż jak widzimy, nikt nie lubi kuriera, nawet strażnicy. Otóż tak jak obiecałem, wreszcie nagrałem kolejny odcinek. No i niebezpiecznie się do mnie zbliża? Dobra, już uciekł. Otóż, tak jest, wreszcie... <laughs> Spartakus okrutny. Wiesz, że wyglądasz bardzo komicznie w tym stroju, w tym wieńcu i z taką miną. <laughs> Dobra, otóż jesteśmy teraz, jak widać, w Gwieździe Zarannej. Dokładnie przy Muzeum Mistycznego Brzasku. Jest to dokładnie na mapie, jeżeli ktokolwiek nie wie. Tutaj. Tak, tutaj. A więc wchodzimy. No i tutaj właśnie będzie nasza pierwsza ciekawostka. Jest ona dokładnie tutaj, w tej gablocie. A więc pozwólcie, że sobie tak szybko otworzę ten zamek. Zamek otwarty. No i co teraz robimy? Musimy to uderzyć. Ja, potrzebuję chyba większej broni. Zaraz wracam. No, tak lepiej. Jak widać, trzasnąłem to tak mocno, że zamieniło się w wiadro. Nie wiem, jak to działa. Nie pytajcie się mnie. Ja nie wiem. A więc okej, przejdźmy już do następnej ciekawostki. Ta będzie, mam nadzieję, że trochę mniej dziwna. Wiecie co? Skłamałem. Ta ciekawostka nie będzie ani trochę mniej dziwna. Będzie jeszcze dziwniejsza. Otóż jest to dziwny, zbagowany przedmiot. Mianowicie przedmiot o nazwie Nie kasować. Co ten przedmiot robi? Nie wiem, jak to opisać słowami, po prostu wam to pokażę. Możemy go wyrzucić i on teraz będzie tutaj stać. I możemy go użyć nawet jako platformy. A więc teraz, kiedy mamy ich kilka, możemy na spokojnie zrobić sobie schody do nieba. No, może nie do końca takie schody do nieba. Zaraz, zaraz, zaraz. Delikatnie go niżej wywalę. To powinno załatwić sprawę. Gdzie on jest? Ta. To załatwia sprawę z całą pewnością. Może... Może wskoczę. Prawie, prawie. Szi, skakuj. Dasz radę. Tak, to całkiem niecodzienny widok, prawda? Może z góry spróbuję wejść. Tak, to się może udać. Hurra! No i tak jest, dokładnie ten przedmiot znajdujemy w komórce doświadczalnej. Czy tam, jak to się nazywa, inaczej pokój deweloperów. Poza nim mamy jeszcze jeden przedmiot, który to nie spada po wyrzuceniu go. Jest to flaga. Mamy tutaj niebieską oraz czerwoną. Otóż gdzie dokładnie znajdujemy te skrzynki oraz flagi? W tej skrzyni. Pozostałe przedmioty. I one gdzieś tutaj będą. Pozwólcie, że teraz nie będę ich szukać, ponieważ naprawdę tego jest tutaj tyle. Po prostu, no, nie chce mi się. No i skoro już tutaj jesteśmy, pozwólcie, że pokażę wam jeszcze jedną, t-, t-, tam wisi ta flaga, ciekawostkę. Nie mam pewności, czy jest to tak do końca ciekawostka, ale spójrzcie się na tę orkową zbroję, no i <laughs> powiedzcie, czy nie widzicie w niej tak czegoś delikatnie dziwnego, okej? Tak. To jest penis.
Mam nadzieję, że to nie tylko ja i że wy też to widzicie. Mam nadzieję, że nie jestem aż tak zrujnowany. No ale come on, pokażę wam teraz coś. Jeżeli, jeżeli teraz dokonam sobie szybkiej zmiany płci, tylko szybko ciało. Zaraz, goddammit, wyłącz mi to. Ciało, zmienię sobie teraz szybko płeć. A, więc tak by wyglądał Spartacus jako kobieta. Dobra, gotowe. Okej. Otóż jak widzimy, rusz się. To jest nie tak z tą animacją. Otóż jak widzimy, na kobiecej wersji zbroi tego nie ma. Jest za to dziurka, więc myślę, że nie ma tutaj żadnych pytań. Po prostu jest to ciekawostka. Tak. Mogę już wrócić do swojej męskiej postaci, proszę. To jest dziwne, czuję się nienaturalnie. Cóż, było dziwnie, ale teraz będzie jeszcze dziwniej, gdyż przechodzimy do dziwnych bugów i glitchy. Tak jest. Otóż zacznijmy od czegoś bardzo prostego, mianowicie potrzebujemy do tego tylko takiego oto kociołka. Musimy go postawić na ziemię w ten sposób i wskoczyć do niego. Ech, tak, wskoczyć do niego. Najpierw musimy wycelować.
Niebiosa ci błogosławią, a droga łatwą będzie.
Prawie się udało.
I believe I can fly.
Cóż, to było szybkie, ale teraz ten dziwniejszy bug.
Po co to robisz?
Potrzebujemy tylko znaleźć w miarę równą ścianę. Tak, w miarę równą ścianę. Powodzenia z szukaniem takowej. Okej, to wygląda nawet obiecująco, a więc podchodzimy. Kocioł musi być ustawiony właśnie w taki sposób. No i wbiegałem w ścianę. Jak widzicie, udało się. Jesteśmy teraz pod teksturami. No i możemy teraz ujrzeć miasto spod miasta. Witamy w magicznym, zabagowanym świecie znikających tekstur. Mam teraz godmoda, więc nie umrę, nieważne co. Dobra, teraz mały sposób albo porada. Postaram się wykonać ją szybko, zanim oni mnie dorwą. Czy kiedykolwiek jakiś N P C wkurzył was tak bardzo, że po prostu chcieliście go zamordować, jednakże perspektywa nagrody tysiąca złota za waszą głowę nie jest zbyt przyjemna. Otóż teraz możecie coś z tym zrobić.
Zaraz.
O, tam idzie idealna ofiara.
Hej, uważaj!
A więc, no, dawaj.
To zaklęcie wygląda niebezpiecznie. Trzymaj się z daleka.
Więc dawaj, nawijaj o dzielnicy chmur.
To zaklęcie wygląda niebezpiecznie. Trzymaj się z daleka.
O, teraz to uderz przestraszonego, co?
To zaklęcie wygląda niebezpiecznie.
Nie, nie ma opcji, nie będzie dla ciebie litości.
Trzymaj się z daleka.
Otóż co robimy? Po pierwsze, musimy mieć poziom kradzieży przynajmniej pięćdziesiąty. Teraz wam to pokażę. Kradzież, ja mam ją aktualnie na stówce, całkiem łatwo się X P. No i tak jest. Potrzebujemy tego perka, czyli już jednak czterdziesty poziom. Co robimy? Znajdujemy teraz jakąś dobrą truciznę. I nie, nie mamy zamiaru go zabić samym damage'em. Zrobimy to znacznie kreatywniej. Teraz wystarczy, że wsadzimy mu do kieszeni jakąkolwiek truciznę szału. Dzięki temu, teraz gdy go zaatakujemy, nie będziemy mieli żadnego problemu. Teraz możemy go spokojnie zamordować.
Zero problemów. Może poza tymi, no ale tak poza tym, że to zero nagrody, hurra! Tak. Lepiej stąd spadać. Nic się nie stało. Dziecko, nic nie widziałeś. Serio? Nie dostałem za to za... Serio? Zero nagrody? Co? Okej. Dobra. Przejdźmy do następnej ciekawostki. Nawet nie muszę robić cięcia. Otóż kolejna ciekawostka to jest kolejna ukryta skrzynia. Znajduje się ona tym razem pod niebieską kuźnią. Co robimy? Po prostu wpisujemy sobie T C L. Niestety nie dostaniemy się tam bez komend. Znaczy chyba jest jakiś tam sposób, ale jest to na tyle ciężkie, że po prostu nie chcę się tego pokazywać. A więc oczywiście T C L. No i wchodzimy sobie pod niebiańską kuźnię. Mm, zaraz. Dlaczego to nie działa? T C L. Dziękuję. Otóż nie wiadomo, dlaczego komendy mi wtedy nie działały. Zrestartowałem grę, no i już działają. Otóż tak jak wspominałem. Kolejna ciekawostka to jest skrzynia pod niebiańską kuźnią. A więc oczywiście sobie tutaj nurkujemy. No i powinna ona gdzieś tutaj, dokładnie, tutaj jest. No i ma w niej tutaj trochę towaru, tak jak zwykle. Jest to skrzynia, z której sprzedawca bierze swój towar. Zaraz to sobie sprawdzimy. Tak. No teraz porozmawiamy sobie tutaj z Eorlundem, gdzie on jest. Jest? Tutaj jesteś.
Biała Grań należy teraz do synów Skyrim.
Teraz na sprzedaż.
Chwała bogom!
No i z tego co widzimy, ma te same rzeczy. Tak? Tak, ebonowy topór bojowy, to zapamiętałem, ma te same rzeczy. A więc na koniec omówmy sobie coś, co rzeczywiście jest jednak ciekawostką, a nie jakimś dziwnym bugiem, glitchem, czy czymkolwiek innym. Otóż gdzie teraz jesteśmy? Jest to dokładnie tutaj, Nora Schullera. Niedaleko Białej Grani. No, niedaleko. To pojęcie względne. A więc co tutaj jest? Na pewno jest tutaj dużo tajemniczej białej substancji. Naprawdę mi się bardzo nudziło. Poza tym byłem tutaj sam, a więc pomyślałem, że świetnym pomysłem będzie pobawienie się trochę magią lodu. Widzicie chyba, ciężko się oprzeć. A więc tak jest. Co jest naszą ciekawostką? Ten szkielet. No i niestety ten biedak przed śmiercią nie zdążył napić się piwa. Niech spoczywa w pokoju i... nie wiem, w Sovngardzie zapewne już teraz pije piwo, miód. Co tylko chce. Tak więc to by było na tyle. Mam nadzieję, że się spodobało. Zatem... na razie!